Jest spławik. O kurde. Ale jaja. Puszczaj, dziadu. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Jest piękna pogoda, bez wiatru, więc byłby grzech, jakbym nie jechał dzisiaj na rybki. Nie ma co siedzieć w domu. Jakbym siedział w taką pogodę w domu, to normalnie byłby grzech. A że Wąsuś się nudzi, mówi sobie: jadę na rybki, chociaż nagram jakiś fajny odcinek. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj złowię jakieś fajne liny. No i może uda się złowić węgorza, bo Wąsuś się nie poddaje. No i co, widzimy się na miejscu. 3, 2, 1, go! Standardowo trzeba zakluczyć WSK. A kluczyk wkładamy sobie do wiaderka, o, ciach. I lecę na rybki. Dzisiaj tak czuję po kościach, że złowię minimum 3 liny. Gdzieś tu schowałem ostatnio podbierak. O. O, jest, nikt go nie ukradł. Mam nadzieję, że mi nie przyniesie pecha. No i co, widzimy się na pomoście. Tylko zobaczcie, jaka dzisiaj jest piękna pogoda. Zero wiatru, delikatnie słoneczko zachodzi. Już widzę, jak spławik płynie bokiem. Wąsuś zacina, a tam taki grubasek. Normalnie mnie pomału tutaj zalewa. Ostatnio ciągle pada i pada. No i poziom wody trochę się podniósł. I na początek standardowo trzeba rozrobić zanętę. Tylko zobaczcie, ile jest takich zielonych robaków. Ale jaja. Bo te wejście jest całe zarośnięte. A na tych liściach jest pełno takiego robactwa. Dlatego ubrałem dzisiaj bluzę, żeby po prostu po mnie nie chodziły. Bo ostatnio byłem na krótkim rękawku, no i była normalnie tragedia. I oczywiście trzeba napluć, bo bez tego ryby nie biorą. No i wrzucamy tam, gdzie będziemy po prostu łowić. Kurde, ale dzisiaj mam dobrego cela.
Złowiłem sobie taką fajną małą wzdręgę. O, zaraz wam ją pokażę. O. I założę sobie ją dzisiaj na węgorza. Bo ostatnio łowiłem na rasówki, na gnojaki. I dużo pisaliście w komentarzach, żeby złowić taką małą płotkę. Wiem, wiem, najlepsza jest okleja. No ale jak na złość nie mogę złowić. Tak się ona prezentuje, o. No i co, zanim zarzucimy wędkę na lina, przydałoby się coś zjeść. O, taki fajny żuberek. Taki prowiant na rybach smakuje dwa razy lepiej niż w domu. Na zdrówko, hejterzy. Oczywiście gówno wygrałem. No i tradycyjnie niech się żuberek chłodzi, o. Nie no, dzisiaj z tego miejsca wyciągnę 3 minimum prosiaki. Jesteście ciekawi? Oglądajcie do końca. 3 robaki, kukurydza i 3 robaki. No i oczywiście trzeba to opluć. Dzisiaj pogoda jest zaje fajna, więc rybki będą na pewno brały. No i co, ja się delektuję żuberkiem i czekam za pierwszym braniem. Mamy pierwszą fajną rybkę. Ciekawe, co to może być. Oczywiście standardowo linek. Taki piękny mały linek. Oczywiście rybka wlatuje do wody. Pa, pa. Dobra, jest kolejne branie. Kurde, puści mnie. Tylko zobaczcie, jaka fala wyszła. Ale jaja. Ostatnio pisaliście, że dużo zrywam ryb, ponieważ mam pękniętą szczytówkę. Nie wiem, czy to jest prawda i co o tym sądzić. O. Tak. Taka duża ryba była, że zobaczcie, jak to szczeliło. Normalnie się zaczepiło w trzcinę, o.
No i oczywiście wszystko się poplątało. Czyli jest takie standardowe przygody na rybach. Ostatnio jak byłem wyrywać tutaj liście, to tutaj leżał sobie taki zdechły lin. No i wąsuś debil wyrzuci go sobie tam. A jak teraz tutaj na przykład łowię, to normalnie tak śmierdzi, nie? Że normalnie masakra. Mogłem go wyrzucić gdzieś tam daleko. No a ja debil wyrzuciłem zaraz za pomost. Nie wiem, gdzie on nawet leży, no ale wiem, że tutaj coś capi. No i podejrzewam, że to po prostu ten lin. I taka moja rada, że na przykład jak widzicie, że lin gdzieś bąbluje, żeruje, a spławik macie na przykład pół metra od tego albo 20, to najlepiej tak trochę żyłkę podciągnąć, żeby spławik był idealnie w miejscu, w którym wychodzi ta piana. I wtedy najczęściej właśnie mam branie. Ten pierwszy lin wziął tak szybko na zachętę. O, wąsusiowi się kończy żuberek. Jeszcze chłopaka sobie dopiję. O się przewrócił. Skurczybyk. Spławik mam zarzucony tam, gdzie łowię liny. No i od godziny, tak jak stoi, nawet nie duknie. Zapowiadał się naprawdę fajny wieczór na ryby. No ale od jakiegoś czasu normalnie cisza, nie? Ten jeden lin wziął tak szybko na zachętę, żeby wąsuś nie uciekł do domu. Dokładnie jest godzina 19:30, a ja złowiłem tylko jednego lina. Kurde, no nie wiem, co jest grane. Tak ładnie się zapowiadało, a wyszło jak zawsze, czyli dupa blada, jedno branie i do domu. Mam niski stan baterii, o, ale może do 21 wytrzymam. Jak nie, to się przewrócę. Mogłem trochę zaoszczędzić na paliwku. No ale tak to jest, suszyło, więc się wypiło prawie na raz. Dobra, jest kolejne branie, to będzie lin, nie? No i co? Kurde, takie ładne branie. Spławik wypłynął, podskakiwał i sobie płynął. No to było branie lina. No ale oczywiście o. Zjadł jednego robaka i popłynął sobie dalej. Nie no, chyba muszę się znowu pomodlić, żeby ryby do wąsusia wróciły. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Panie Boże, daj mi rybkę. Może Pan Bóg mnie wysłucha i będzie branie? Ty, jest branie! Jest fajna ryba. Kurde, leszcz. Takiej ryby żem się nie spodziewał. O. Pan Bóg mnie wysłuchał i przyniósł mi takiego fajnego leszcza, o. No już, już cię wypuszczam. Wąsuś nie jest mięsiarz.
Dzisiaj wąsuś ma dzień dobroci dla rybek i ją sobie wypuszczam, o. Żeby nie było. No, płyń leszczyk. O, poszedł. Kurde, a co to jest? Zobaczcie, osrała mnie. Ale jaja. 3, 2, 1, go. B. Kurde, zobaczcie. Jeszcze nie wziąłem dzisiaj szmaty. I wycieram się o bluzę. O. Zobaczcie, ile mam na sobie śluzu. A ręce jakie uwalone. Ja pierdolę. B. Tylko zobaczcie, jakie gluty. Co wam to przypomina? Bo mi gile z nosa. Dobra, jest godzina 20:30. Ostatnio jak byłem, to o tej godzinie się ryby odpaliły. No ale dzisiaj normalnie jest tragedia. Nic nie bierze. Spławik tak jak stoi, to od godziny nawet nie duknie. Wędka na węgorza to po prostu tak jakby jej nie było. Zobaczcie, jest branie na węgorza. Ty, zacinacz czy nie? Co jest grane? Nie, nie, to jest tylko żart. O, tu mam żyłkę. Dzisiaj nie jest prima aprilis. A wąsuś zrobił was w bambuko. Chciałbym mieć takie branie, taką rolkę. No ale tylko mogę na razie o tym pomarzyć. Jest już późno, nie wiem, czy ryby poszły spać, czy jaki ciul. Też słyszałem takie historie, że właśnie do zanęty, do karmy warto nieraz rzucić trochę kawy, żeby te ryby po prostu były pobudliwe. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy też tak robiliście. Dobra, spławik płynie. Nie wiem, czy to jest duża ryba, czy jakaś glapa. No ale nie ma co czekać, bo już płynie w liście. 3, 2, 1, go. O, coś jest. Co jest, kurwa? Zobaczcie, co złowiłem. Co to kurde mać jest? Ale jaja. Puszczaj, dziadu. Ty, nie wiem, co zrobić, bo boję się tego, nie? Mać, nie wierzę, nie? Ty, co mu jest? Piszcie w komentarzach, co to jest, do cholery. Chyba jakiś rak, czy nie wiem co.
Tyle chodziłem już w życiu na ryby, ale pierwszy raz dopiero złowiłem w życiu, nie wiem co to było, rak czy cholera wie. No i sobie tak dukał, dukał, niby płynął, niby nie, tak delikatnie, nie? No i kurde, myślałem, że to jest jakaś fajna ryba, jakiś duży lin, taki prosiak. A tu kurde, o, taki rak, nie? Ale jaja, nie? Pierwszy raz w życiu złowiłem na wędkę raka, czy jak to tam się zwie. Ale jaja, nie? Piszcie w komentarzach, czy też tak kiedyś mieliście, że złowiliście na wędkę zamiast ryby to po prostu jakiegoś raka. Nie no, próbuję dalej, oby drugi raz nie wziął. Dobrze, że nie wziąłem go w ręce, bo mi normalnie by palce poucinał. Jest spławik. O kurde. Jest piękna ryba, nie? Tylko się zaplątała w liście. Co to może być? O, puścił. Znowu w liście. Kurwa, żebym tego nie zerwał, nie? O, jest. Jaki piękny lin, nie? Tylko zobaczcie na to, jaki fajny prosiak, nie? I to jest właśnie najlepsze w rybach, że trzeba czekać na swoją wymarzoną rybę. Zaraz sobie go zmierzymy. Taki piękny linek, o. Zaraz sobie go zmierzymy. Nie no, linek zaje fajny. Za pomocą takiej oto miary z budowy. Kurwa, nie uwierzycie, ale mi spier. Wyśliznął mi się z łap. Chciałem go zmierzyć, o. I tylko tyle zostało mi. Normalnie wspomnienia. No ale nie wiem, mógł mieć, tak nie wiem, 30, 36 na pewno. Po prostu tu mam złe warunki do nagrywania. Nie ma gdzie postawić telefon. Ale lin tutaj mi wypadł, o, i se popłynął. Nawet się ze mną nie pożegnał, że go chłopaka wypuściłem. No ale może popłynął po mamuśkę. Zobaczymy. Może jeszcze nam się uda. Jeszcze jest w miarę jasno, o. Nie no, dzisiaj podbierak spisałeś się na medal, nie? Dobra, ja się zwijam już do domu. Zostało mi standardowo trochę kukurydzy. To sobie podnęcę.
Jak coś, to siatka jest pusta, żeby nie było. Dobra, lecimy już do domu. Jest już grubo po 9:00, więc muszę lecieć do domu, bo WSK nie ma świateł. Oczywiście podbierak chowam sobie tutaj standardowo. Ty, zobaczcie, jaki fajny grzyb, chyba kozak. Dzisiejszy wypad na ryby zaliczam za bardzo udany. Złowiłem dwa liny, jednego leszcza i o dziwo dzisiaj nie złowiłem żadnej wzdręgi. To jest naprawdę bardzo dziwne na moim prywatnym jeziorze. Zapowiadało się bardzo fajnie, bo pierwszy linek bardzo szybko wziął. No ale im później, tym było gorzej. A ten największy lin złowił się o godzinie 21. Więc to jest dowód, żeby się nie poddawać na rybach i łowić do samego końca, tak jak ja. No i co, odpalam WSK i lecę do domu. No i co, lecimy do domu. Złowiłem dwa liny, jednego leszcza. Nie udało dzisiaj się złowić węgorza, ale wąsu się nie poddaje. Mi się wydaje, że po prostu ta wzdręga była za duża. W kolejnym odcinku złowimy jakąś mniejszą, albo piszcie w komentarzach, czy macie jakiś sposób, żeby złowić jakiegoś fajnego węgorza. Bo ja złowiłem w życiu tylko dwa i to przypadkiem. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku na rybach. Dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. Co, wbijamy te subskrypcje, żeby do nowego roku wbić te 100 tysięcy. To jest moim wielkim marzeniem. No ale bez was to się nie uda. Więc kto mnie ogląda, daje subika. A ja lecę do domu, bo jestem już głodny. Nara, do następnego. W.